Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym. Briefingu prasowym zorganizowanym dzisiaj w Bielsku Białej w związku z no, historycznym momentem bardzo ważnym dla, dla całej Polski, ale też chciałbym podkreślić szczególnie dla wszystkich regionów w naszym kraju, między innymi dla regionu Bielska Białej, powiatu bielskiego, żywieckiego, cieszyńskiego, pszczyńskiego. Nasz subregion również skorzysta na tym, co stoi, że tak powiem, za mną. Kwota siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych dla Polski. To jest kwota dla nas wszystkich, dla wszystkich mieszkańców całego kraju. Rząd premiera Mateusza Morawieckiego doprowadził w trakcie negocjacji do wynegocjowania najwyższej kwoty w historii Polski z budżetu europejskiego i te środki będą trafiały bezpośrednio, bezpośrednio do samorządów, jak i również do instytucji, które będą realizowały zadania potrzebne nam wszystkim. Dlatego na dzisiejszym spotkaniu i na dzisiejszej konferencji poza mną są przedstawiciele samorządu, samorządu Bielska Białej, są to radni z miasta Bielska Białej, jak i również samorządu powiatu, powiatu bielskiego. Chciałbym powiedzieć, że robimy te konferencje i spotykamy się w całej Polsce, żeby uświadomić nam wszystkim, że wynegocjowane środki w perspektywie unijnej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będą wspierały rozwój całego kraju, rozwój w zakresie infrastruktury, w zakresie edukacji, w zakresie ochrony zdrowia. To jest niezwykle istotne, żebyśmy o tym pamiętali. Musimy zrobić wszystko, żeby te środki po pierwsze zostały przysposobione, że tak powiem, za, za, zaimplementowane do naszego budżetu i zrealizowane za nie inwestycje powodowały rozwój, rozwój kraju. Chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że te środki to są konkretne inwestycje. Ja przez wiele, wiele lat byłem samorządowcem w Bielsku Białej i o tych inwestycjach wiem i pamiętam, ale chciałbym skorzystać z okazji, że jest ze mną kolega przewodniczący Konrad Łoś, który da takie przykłady, bym prosił, Konradzie, o jakiś przykład tych inwestycji, które zostały zrealizowane i które w kolejnych latach będą mogły tak duże i ważne inwestycje być realizowane właśnie dzięki środkom unijnym. Proszę, Konradzie.
Szanowni Państwo, jestem samorządowcem już kolejną kadencję, radnym Rady Miejskiej w Bielsku Białej, także no wiem, jak istotne są środki Unii Europejskiej dla funkcjonowania naszego samorządu terytorialnego. Chociażby, żeby tutaj wymienić kilka takich inwestycji z ostatnich lat. Państwo na pewno wiecie, rozbudowa ulicy Cieszyńskiej, Międzyrzeckiej, rozbudowa ulicy Krakowskiej, Żywieckiej, rozbudowa Bielskiego Centrum Onkologii, Szpitala Miejskiego. To są przykłady tylko tych inwestycji, które finansowane są za pośrednictwem regionalnych programów operacyjnych, gdzie środki są pochodzą właśnie z Unii Europejskiej. Także jak tutaj już mówił pan poseł, mój przedmówca, pozyskanie tych siedmiuset siedemdziesięciu miliardów złotych to jest no, dziejowa szansa nie tylko dla Polski, ale również dla naszego, dla naszego samorządu. Także to jest wielki sukces negocjacyjny rządu Mateusza Morawieckiego, że takie środki udało się wynegocjować. Dziękuję.
Dodając jeszcze jedno zdanie, chciałbym powiedzieć, że w tej chwili możemy mówić o siedmiuset siedemdziesięciu miliardach dla całej Polski, ale przeliczając bezpośrednio na mieszkańców, to województwo śląskie około dziewięćdziesięciu miliardów złotych zaabsorbuje. Takie miasto jak Bielsko-Biała ponad trzy miliardy złotych. Powiat bielski, których reprezentanci są tutaj również z nami, mówimy o ponad dwóch miliardach, prawie trzech miliardach złotych. To są ogromne środki, które powinny dać nam zdecydowany tak, taki handicap w zakresie rozwo- ruszenia rozwoju gospodarki, jak i również infrastruktury po pandemii koronawirusa. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Co mógł pan powiedzieć tym samorządowcom, którzy się boją, że będziecie te pieniądze, że się tak wyrażę, po uważaniu dzielić?
Nie ma takiej możliwości. To, to są fake newsy. Oczywiście środki finansowe unijne będą rozdzielane w sposób transparentny, dokładnie według określonych procedur. Można to sprawdzić tak jak dotychczas. Pamiętajmy, że to nie jest pierwsza perspektywa unijna. Mówiliśmy o tych środkach jeszcze, jeszcze i w dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące piętnastym roku te perspektywy były realizowane i do dzisiaj naprawdę te środki będą realizowane we wszystkich częściach Polski zgodnie z potrzebami, z tymi potrzebami, które będą dawały właśnie impuls do rozwoju danych regionów. Dziękuję.
Panie pośle, no, dziwi, dziwimy się wszyscy jako społeczeństwo, że w takim razie opozycja ma jakieś cały czas, że tak powiem kolokwialnie, obiekcje co do podziału. Tu, tu pan wspomniał na początku, że to również samorządy będą brały udział w podziale tych, tych środków. Ale takie pytanie, czy, czy w zasadzie społeczeństwo nie odczuwa po na przykład medialnych wystąpieniach prezesa Najwyższej Izby Kontroli Banasia, który wspomniał, że państwo jest mafijne, że wracamy do komuny i tak dalej, i tak dalej, i zaczyna wyciągać, można powiedzieć, brudy. Czy tutaj nie, nie ma takiej obawy w dalszym ciągu, że i opozycja ma, ma takie obawy i społeczeństwo będzie patrzyło na to tak troszeczkę nieufnie?
Panie redaktorze, no, przyzwyczaiła już nas opozycja do tego, że zawsze jest na nie. To, to mówimy o, o, o partii, która się mianowała jako naj, partią najbardziej proeuropejską, która chce zablokować w tej chwili budżet, nie tylko budżet dla Polski, ale też dla całej Europy. No to jest pewna schizofrenia, bo jak sobie przypomnimy wystąpienia przewodniczącego Borysa Budki z grudnia i dzisiejsze jego wystąpienia, są to zupełnie dwa przeciwstawne bieguny że tak powiem, postrzegania rzeczywistości. Do tego się przyzwyczailiśmy, ale mam taką nadzieję, że pomimo wszystko, podobnie jak w latach ubiegłych, tak jak już powiedziałem, te środki będą zaabsorbowane właśnie dla budżetu, do, do budżetu polskiego, który będzie rozdysponowany w całym kraju. Tutaj nie ma w ogóle żadnego ryzyka w tym zakresie, żeby te środki nie wpływały na rozwój Polski. To jest siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, które będą rozwijały nasz kraj.
Powiat bielski. Wspomniał pan poseł Drabek o między innymi przeznaczeniu funduszu na szpital onkologiczny, ale również na pewno na pediatrię i tak dalej, wokół której no, powstaje dużo kontrowersji. Czy coś w tym zakresie państwo działają, żeby, żeby też uspokoić i personel medyczny, i, i najmłodszych pacjentów?
To znaczy, jeżeli chodzi o szpital pediatryczny, to przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że organem prowadzącym jesteśmy my jako starostwa i ten szpital i jego funkcjonowanie nigdy nie było zagrożone. Ta, te, te powiedzmy informacje, które były, były całkowicie nieprawdziwe. Chodziło o to, że spóźniały się wypłaty. Tutaj nasz pan starosta, który reprezentuje również Związek Powiatów Polskich, występując trochę w ich imieniu, tak tę sytuację prze, przedstawiał. My jako powiat bielski w długim okresie czasu, zresztą ja tam byłem, ja się nazywam Józef Herzyk, jestem przewodniczącym Klubu Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Rady. Ja byłem przez dwie kadencje, oprócz tej, powiedzmy tam teraz jest młodszy kolega, <clears throat> w komisji, znaczy w Radzie Społecznej pediatryka i myśmy tam naprawdę dużo pieniędzy i z budżetu samorządu naszego i, i, i jeżeli chodzi o infrastrukturę, wszystko innego, tam poszły potężne pieniądze, natomiast problem polegał na tym, że powiaty chciały, żeby było płacone z, za wykonane nad, po prostu nadwykonania, żeby to było powiedzmy w ten sposób płacone. Natomiast pandemia tutaj się zawiniła trochę, bo rodzice zaczęli się obawiać, były inne zakresy, no i powstał niedobór powiedzmy w granicach jednego miliona gdzieś miesięcznie, który teraz jest coraz mniejszy. Także, a poza tym te środki, które są zagwarantowane w tej wstępnej umowie między,
Ale podobno tylko do czerwca.
to znaczy, wie pan, ja powiem w ten sposób, wróżbitów to my mamy różnych. No przecież nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie co miesiąc, nie? Sytuacja się zmienia, tak jak teraz są luzowane obostrzenia, a poza tym, jeżeli będzie ta nowa rzeczywistość, to będą e, jak gdyby nowe ustalenia, nie? Ja to w ten sposób rozumiem i rząd nad tym pracuje. Musimy się wspólnie Samorządy i rząd musi się zastanowić, jak, jakie rozwiązania wprowadzić. Ze względu na to, że ten sposób finansowania to była inicjatywa samorządów Związku Powiatów Polskich. Takiego chcieli rozwiązania. Natomiast jeżeli zostało wprowadzone, no to nie odpowiadało im to ze względu na, <clears throat> na pandemię, nie? No i ja myślę, że do tych rozmów się powróci. No tak jak we wszystkich szpitalach sytuacja jest inna niż była, tu jest po prostu to samo. No ja myślę, że to była taka trochę nie w porządku zagrywka polityczna związana z przejściem jednego posła do drugiej partii opozycyjnej, <clears throat> żeby takie wyjście smoka było, także no jesteśmy trochę tym zniesmaczeni, bo my nie robimy konferencji, powiedzmy, pod onkologiem na przykład, gdzie organem prowadzącym jest miasto Bielsko-Biała, a też tam wypowiedzi pani senator, a dyrekcji rzecznika onkologa są zupełnie sprzeczne, zresztą co można sprawdzić w Kronice Beskidzkiej. Także ja uważam, że te sprawy powinny być ponad podziałami, bo wszystkim zależy, żeby te szpitale dobrze funkcjonowały.
No tak, tylko skąd w takim razie taki niepokój i u dyrekcji, i u samorządowców, i przede wszystkim u pacjentów?
To znaczy, powiem w ten sposób, no, ten to został ten wywołany przez pewną część prasy, która niezbyt o nasze ugrupowanie niezbyt przychylnie traktuje, no gdzie jest podgrzewane jak gdyby sztucznie to, bo na przykład jeżeli chodzi o likwidację szpitala czy takie inne rzeczy, które są typowymi rzeczami całkowicie nieprawdziwymi, bo nigdy takiego, takiej dyskusji w Radzie Powiatu nie było. Nawet rozmawiałem z klubem pana starosty, takiego czegoś na klubie nie było. Czyli inaczej mówiąc, tu tylko chodziło o to, że spóźniają się pewne środki finansowe, nie? Ale,
Tutaj raczej nie chodziło o, o brak środków finansowych, bo wiadomo, że ten szpital będzie istniał, bo musi istnieć, bo jest taka potrzeba, prawda, yy, społeczna. Natomiast tutaj chodzi o to, że no nie da się pewnych rzeczy. Ja wchodzę w, w tok myślenia, powiedzmy, personelu. No jestem lekarzem i ja z miesiąca na miesiąc nie wiem, czy będę pracował, czy nie, czy szpital będzie zlikwidowany, czy nie będzie, czy wpłyną środki, czy nie.
ale takiej możliwości nigdy nie było. Jedyne, co było zagrożone, to było zagrożone po prostu pensja, ale tylko hipotetycznie, bo myśmy nieraz już zaciągali kredyty i wielomilionowe kredyty, po prostu, co jest normalnym. Szpital, kondycja szpitala pediatrycznego, jak i starostwa jest bardzo dobra. Nie ma żadnych, nie przekraczamy, jesteśmy jednym z najmniej zadłużonych samorządów, więc wzięcie miliona kredytu Jeszcze po potwierdzeniu przez pana ministra Stanisława Szweda, że te pieniądze będą, po, po potwierdzeniu tego przez posłów, którzy Prawa i Sprawiedliwości, którzy zorganizowali, powiedzmy, konferencję na ten temat i też to powiedzieli, to jest po prostu takie no, niezbyt uczciwe w moim odczuciu, ja myślę tylko nie moim, eskalowanie problemów, które powinny być ponad podziałami.
No, ja wrócę jednak do tematu wypowiedzi pana Banasia na temat jego oceny w tej chwili rządu i, i przede wszystkim niektórych ministrów, ministerstw i, i ogólnej sytuacji. Yy, Co na to opozycja, co na, co na to partia wiodąca, która naprawdę wzięła na siebie całą reformę, cały teraz rozdział środków i tak dalej, więc również odpowiedzialność.
Jeżeli chodzi o pana Banasia, no to ja myślę, że odpowiednimi organami to jest tutaj Sejm, nie, i posłowie, jeżeli chodzi o to. No, no trudno, żeby posłowie komentowali wypowiedzi ważnego urzędnika państwowego, każdego jednego. Tak jak Rzecznik Praw Obywatelskich, czy, czy powiedzmy N I K u, czy czegoś. To wszyscy wiedzą, jaka by jest sytuacja, ci, którzy się polityką interesują. No i wypowiedź pewnych osób z pierwszych stron gazet bardzo istotnych, jeżeli popatrzymy na naszych przeciwników politycznych, bo to jest nie, mam tu na myśli część totalnej opozycji, to ich wypowiedzi się zmieniają co tydzień. No, jeżeli chodzi na przykład pan Budka, czy czegoś, jakoś się tym nikt nie przejmuje, że on w ciągu miesiąca potrafi razem z partią zmienić zdanie trzy razy. No a jeżeli chodzi o <clears throat> wypowiedź pana Banasia, no to od, od tego jest odpowiednie organy kontrolne państwa i myślę, że to wszystko prawidłowo funkcjonuje.
Niemniej jednak przekaz społeczny poszedł za pomocą mediów, tak?
Wszystko zależy jakich mediów, czy to są media zaangażowane, czy to są media obiektywne. No to jest tak samo, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę taką sytuację, że wszystkie Eurostat i tego podaje zupełnie inne dane, międzynarodowe agencje podają inne, a niektóre media podają inne w Polsce. No to niech sobie, niech sobie pan sam do tego do, dołoży, czy my mamy.
Czyli mamy,
To ma pan tak jak tutaj, nie? Wypowiedź słynna pana <clears throat> przewodniczącego Budki, który powiedział, że szybko trzeba to bez zastrzeżeń i tego i tego, a teraz mówi, że są przeciw. No ja w ogóle tego nie rozumiem, tym bardziej, że środki finansowe, które mają iść na szpitale, są bardzo znaczne.
czyli mamy być spokojni.
Tak, mamy być spokojni, budżet nie jest zagrożony, polityka jest Dobrze prowadzona. No zresztą ja powiem w ten sposób, no wskazują na to wszystkie agendy międzynarodowe i, i, i powiedzmy agencje ratingowe, które się tym zajmują. No to, czyli to są osoby, które patrzą i eksperci z zewnątrz.
No pozostajemy w takim razie, dziękując za rozmowę, pozostajemy w nadziei, że to wszystko się jakoś ułoży i będzie dobrze.
Dziękuję. Znaczy ja się bardzo cieszę, że część opozycji zastanawia się nad tym, żeby być opozycją konstruktywną, a nie totalną. I tutaj ukłon się należy w stronę lewicy oraz tych pojedynczych posłów, którzy też to tak widzą. No nie ma nic przypadkowo, no dlatego tak posłowie odchodzą z Platformy Obywatelskiej do innych ugrupowań. No. Także to trochę też o tym, o czymś świadczy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.